Jeżeli ktoś z Was zastanawiał się, jak wygląda raj w naszym wydaniu, jesteśmy na miejscu. To jest event, którego chyba jeszcze rynek karpiowy do tej pory nie widział. Jesteśmy w Anglii, na obrzeżach Birmingham. To miejsce, w którym mogliśmy zobaczyć nie tylko każdy produkt, który Nash ma w ofercie, ale serię nowych produktów, które będą dostępne już od tego roku. Jest tego mnóstwo i z wielką przyjemnością Wam je zaprezentujemy. To, co widzicie za mną, to największy reprezentant rodziny Gazebo. Produkt będzie nazywał się Nash Basecamp. Jest to konstrukcja, która, jak widać, opiera się na konstrukcji Gazebo, ale dodatkowo z każdej ze stron, z boku, ma osobne sypialnie. Jest to świetna opcja dla osób, które spędzają nad wodą dużo czasu, jeżdżą z rodziną albo w kilka osób ze swoimi znajomymi i łowią ryby. No i piękne jest to, że można pogodzić sobie i przestrzeń wspólną, gdzie może być stolik, mogą być krzesła, i sypialnię, gdzie są łóżka. Czego chcieć więcej na dłuższych zasiadkach. W odpowiedzi na Wasze oczekiwania postanowiliśmy w tym roku zmienić też design naszych organizerów do namiotów, przez co, jak widać, są zdecydowanie niższe, a to oznacza tyle, że nie musicie brać osobno stołu, nie musicie brać osobno dużego organizera, tylko macie wszystko w jednym. Świetny produkt, który będzie się rewelacyjnie właśnie sprawował w połączeniu z Gazebo czy z innymi dużymi namiotami, które służą jako bardziej centrum integracji, a nie namiot, w którym się śpi. Są niższe. Ten akurat konkretnie posiada osłony przeciwwiatrowe, więc gotowanie nie sprawi żadnych problemów. Są też mniejsze, które można nawet wsadzić do namiotów mniejszych i odłożyć sobie tam laptopy, komputer, tablety, cokolwiek potrzebujecie i mieć to zawsze pod ręką. Kolejną z nowości są dwa namioty Gazebo Pro. Jeden z nich, obok którego ja akurat stoję, to jest Gazebo Pro XL, który, jak sama nazwa wskazuje, jest większą wersją namiotu Gazebo i Gazebo Pro, które są takie same, jeżeli chodzi o rozmiar. To, co odróżnia wersję Pro od wersji standardowej, to na pewno daszek kondensacyjny, który zapobiega skrapaniu się pary wodnej. To na pewno ochraniacze na nogi, które zapobiegają niszczeniu materiału. Troszkę inaczej rozwiązane są drzwi, które są wyposażone w pełną siatkę. Mamy też miejsca z boków na wędki, gdzie możemy sobie oprzeć czy przy zmianie przynęty, czy przy zmianie zestawu, cokolwiek. Bardzo wygodna, fajna sprawa dla osób, które łowią na dłuższych zasiadkach.
Kolejną nowością jest gama toreb Subterfuge. Jest to coś, z czego jesteśmy naprawdę dumni. Są to torby dla osób najbardziej wymagających, dla tych, którzy chcą kupić torby raz i mieć je na lata. Część z nich bazuje na produktach, które były już wcześniej w ofercie, ale tak jak widać, zmienił się trochę design i jakość wykonania naprawdę nie pozostawia wiele do życzenia. Rozszerzyliśmy też gamę ubrań. Jedną z nowości jest komplet ZT Winter Suit. Jak przystało na gamę Zero Tolerance, jest to bardzo wysoka jakość. Komplet jest przeciwdeszczowy, bardzo ciepły, na niego składają się spodnie, które mają bardzo wysoki stan, więc nie ma szans, żeby Was przewiało. No i bardzo ciepła kurtka. Drugą z nowości jest bluza, która nazywa się Snood. Ma ona bardzo ciekawy komin, który zapobiega przed przewianiem. Można go używać w ten sposób, żeby zasłaniał też część twarzy, albo go zwinąć, co pozwoli na ochronę szyi. Kolejną ogromną zmianą na ten rok są bagaże. Zmieniły się dosłownie wszystkie. Różnią się od poprzednich nieco kolorem i kosmetyką. Mamy tutaj bardzo fajne metalowe logo. Wiele produktów jest Wam bardzo dobrze znanych, więc nie będę tutaj wchodził w szczegóły, ale na pewno seria ta będzie warta uwagi, bo zmieniła się znacząco. Stało się to, co musiało się stać i wprowadzamy w tym roku gamę obuwia. Ja myślę, że największym hitem tych pokazów są te gumowce. Oprócz tego, że bardzo fajnie wyglądają, są bardzo ciepłe, mają neoprenową wyściółkę w środku, więc będą na pewno chronić i przed niskimi temperaturami, i przed wilgocią. Mamy genialne, mega ciepłe buty z taką podszewką. Rewelacja na zimne noce, na zimne wieczory, czy to jesienią, czy wiosną, nawet zimą. No i mamy też buty, które z powodzeniem nadadzą się do użytkowania nawet na co dzień. Są wodoodporne, więc można do nich spokojnie, powiedzmy do tej wysokości wejść do wody. No i coś, taka ciekawostka, buty, w których można i spać, i chodzić, bardzo ciepłe i przyjemne. Serii Instant Action chyba nie trzeba nikomu z Was przedstawiać. To są dobrze znane, lubiane przez Was kulki, które w naszej ofercie są już od kilku lat, ale w tym roku rozszerzamy tę ofertę o nowy smak. Zapach to Hot Tuna i tak jak sama nazwa wskazuje, będzie to połączenie mączek rybnych, trzech rybnych aromatów i ostrych przypraw. Kulki pachną zabójczo, jestem pewien, że przynajmniej w Polsce będą się cieszyły bardzo dużym powodzeniem. Na serię oczywiście składają się i kulki, i pop-upy, i likwidy, wszystko, co jest Wam potrzebne za siatkę. W tym roku odświeżyliśmy też gamę naszych krzeseł. Tak jak widać, główną zmianą jest wzór kamuflażowy, który znajduje się na siedzisku. Dodatkowo krzesła zostały wyposażone w fajne, funkcjonalne rozwiązania, tak jak w przypadku Munchera, kieszenie, w których można przechować telefon, piwo czy cokolwiek sobie innego wymarzycie.
Kolejnym z niekwestionowanych hitów tych pokazów jest z pewnością to urządzenie. Wygląda niepozornie, ale uwierzcie mi, że za pomocą niego możecie naostrzyć haczyk do poziomu, którego nikt z Was nie doświadczył wcześniej. To elektryczne urządzenie wyposażone w kamień szlifierski, dzięki któremu ostrzenie będzie nie dość, że szybsze, to 100 razy bardziej precyzyjne niż jest to w przypadku manualnych pilników. Kolejną z gorących nowości jest tyczka zanętowa. To urządzenie, dzięki któremu będziecie w stanie dostarczyć i przypon, i zanętę z precyzją, która była spotykana wcześniej tylko dla tych, którzy używają łódek zdalnie sterowanych. Świetna sprawa, ta tyczka została wyposażona w bardzo wyporną łyżkę, która się nie zatonie. Możemy przetransportować ją do kilograma zanęty i co ciekawe, można rozszerzyć ją do długości, której tak naprawdę wasza wyobraźnia jest granicą. My mamy potwierdzone, mamy to na filmie, jak chłopaki z naszego angielskiego teamu wywozili łyżką na odległość nawet 70 metrów. Genialny produkt, jeżeli łowicie na wodach, gdzie trzeba zanętę podać bardzo precyzyjnie, pod nawisy drzew czy krzewów, nie ma chyba lepszego rozwiązania. Ja myślę, że z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że łóżka Nasha od lat kojarzyły się z najwyższą jakością i z największą wygodą przede wszystkim. W tym roku poszliśmy krok dalej. To, co widzicie koło mnie, to nowe sleep systemy, które zostały wyposażone w innowacyjny materac z pianką Memory. Pianka Memory oznacza tyle, że materac, który jest tutaj, dostosowuje się do kształtu waszego ciała. No, nie da się już chyba stworzyć bardziej wygodnego materaca. Dodatkowo łóżko ma kilka bardzo ciekawych rozwiązań, jak chociażby kieszeń na powerbanki, która jest zlokalizowana pod głową, gniazdo USB, w które możemy podpiąć swój telefon i schować go do kieszeni, która znajduje się też przy głowie. Nie da się wygodniej, tak jak powiedziałem. Łóżko standardowo jest wyposażone w bardzo ciepłe kołdry. Możecie do niego dokupić wiele akcesoriów, takie jak chociażby poduszki, które w tym roku są dwustronne. Z jednej strony mamy nylon, z drugiej strony mamy polar, czyli i opcja na ciepłe wieczory, i opcja na bardzo zimne, jesienne, czy nawet zimowe wieczory, czy też noce. Aby ograniczyć wagę, zastosowaliśmy pojedyncze nogi w przypadku łóżek SS3 i SS4. W wersji SS3 noga ta znajduje się za głową, natomiast w wersji SS4 mamy jedną nogę za głową, drugą koło nóg. Uwierzcie mi, że to jest produkt, który na mnie osobiście wywarł chyba największe wrażenie, jak i na wielu gościach, którzy na tych pokazach się znajdują. Jestem przekonany, że Wam też się spodoba.
Łóżka, które pokazałem Wam wcześniej, w zasadzie gama łóżek, bo na nie składają się nie tylko wersje standardowe, które już znacie, czyli Standard, White Emperor, ale też nowa wersja Compact, która będzie super dla osób, które używają albo małych namiotów, albo po prostu nie wymagają aż takich rozmiarów od swojego łóżka. To były łóżka najlepsze, z najlepszym materacem na tą chwilę obecnym chyba na rynku. Natomiast oczywiście mamy też sleep systemy w postaci, jakie znaliście do tej pory. Zmienił się nieznacznie design, natomiast materac w odróżnieniu od łóżek MF60 jest klasyczny. Kolejną z nowości jest seria wędzisk Dwarf i muszę Wam powiedzieć, że takich dwarfów jeszcze naprawdę nie było. Wędka robi ogromne wrażenie, wygląda doskonale i w tej wersji właśnie korkowej, która jest zupełną nowością, nie było tego wcześniej, i w wersji full shrink. Jest to świetna opcja dla osób, które chcą mieć wędziska krótkie, 3-metrowe, bądź nawet o długości 2 metrów i 70 centymetrów. Chcą spróbować łowić na takie wędki i niekoniecznie przeznaczyć dużą kwotę na ich zakup. Nowych produktów doczekała się także znana Wam seria Scope. Jest to taka fajna torba, przybornik na paszport, dokumenty, portfel, telefon, cokolwiek z magnetycznym zamknięciem. Mamy nowe saszetki, super na akcesoria, na haczyki, nawet na spławiki, cokolwiek, co chcecie, zmieścicie w tych saszetkach, są dostępne w dwóch rozmiarach. Dodatkowo, wiedząc, jak wielu z Was używa trzech wędek, jeżdżąc na różne zagraniczne wyjazdy i nie tylko, bo na polskich łowiskach też na trzy wędki z powodzeniem można łowić, wprowadzamy pokrowiec Scope Ops na trzy kije. Wszystkie nowe produkty wywarły na nas bardzo duże wrażenie, mamy nadzieję, że na Was też. Z tego miejsca zapraszamy Was już na kolejną rybomanię, na której oczywiście będziemy. Będziecie mogli zobaczyć te produkty na własne oczy. Zapraszamy Was oczywiście do sklepów, gdzie oprócz tego, że będziecie mogli je zobaczyć, na pewno będziecie mogli je kupić. Do zobaczenia.